Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie 46 sekund po tym, jak skończyłam poprzedni odcinek. Uhu. Świetnie, 46 sekund dało się naszej pospać. Wszystkie prawie dzieci są już na nogach, także moi drodzy, nie ma spania. Edgar to normalnie będzie mój najbardziej wkurzające dziecko świata. Dobrze, opiekuj się, nakarm go. Przestań, dlaczego ty masz za każdym razem tego Edgara? No ja nie wierzę w ciebie. O, odblokowano śmiech, no to chociaż coś. Edgar. No, jesz, bardzo dobrze. Weź tu potem sobie szybciutko skorzystaj i potem pójdziemy szybko nakarmić kolejne dzieci. Już mu wystarczy, odłóż go, odłóż go, odłóż go, niech się bawi o cokolwiek. Leć. Tu potem szybko umyj jeszcze ręce, bo na nic innego nie ma czasu. Nigdy nie śpimy, nie ma mowy. Okej, dobra. Dobra, załatwiłaś się. I czemu ty tu nie możesz tych rąk umyć? Moment. Naturalny, o z ilością kup, jakie my tu wytwarzamy, to nie wiem, czy coś może być naturalne. No czemu ty nie możesz do tego dojść? No umyj ręce. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, po prostu nie mogę. Moment. Dobra, bardzo głodny, niegłodny, bardzo... Jezu, to w ogóle jest tragedia. Tu niegłodny, czyli tak. Mamy tutaj Sarafina. Tu śpimy, także bardzo dobrze. Roki, tu nie trzeba, tu bardzo trzeba. Dobra, to na początku tu, a potem Sarafina. Dobra. Karmimy. Karm, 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 nie ma na nic czasu, nie ma na nic czasu, tylko nie zasypiaj. Nie zasypiaj. Nakarm go, po prostu go nakarm. Proszę cię. No już, ciup, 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 ciup. Bardzo ładnie. Potem Roki i Sarafina. O Jezu, ta kicha. Dobra. <laughs> Jezu, mam nadzieję, że mnie słychać nad tymi wyjcami. Ach, matko. Dobra, jeszcze raz karm z butelki. Tobie wszystko jest okej, ty możesz tam leżeć. Zostaw go, nakarm tamtego. O, nie mogę, ten dzieciak jest jakiś zbagowany, no. Jezu, moje uszy, moje bębenki. Myj! Znaczy, karm. Dobra, potem ta śpi, także dobra, niech ta śpi. Ta już nie śpi. A, bo ty tu jesteś, dziecko, ty moje. <laughs> Ja też zaraz zacznę płakać. Dobra, jemu wystarczy. Kładź go. Kładź go. Kładź go, mówię. Przestań bażyć grę. Przestań, zostaw, odłóż go. Idź tu do niej, do niej idź. No nie mogę. Ta śpi.
Słuchajcie, ja tutaj będę używała teleportu się, bo za dużo mam ten dom. Przykro mi, ale nie mamy czasu. Jak to za tym razem. Siadaj i jedz. Jedz. Żadne dziecko cię nie interesuje. Masz po prostu zjeść. Masz zjeść to! Słyszysz mnie? No przecież mnie nie słyszy. No przecież ja się zaraz... Ja zaraz nie wytrzymam. Ja zaraz nie wytrzymam. Idź spać. Zostaw te dzieci. Nic im przez chwilę nie będzie. Najbardziej te, które są głodne. No i zaraz mi dopadnie. Oczywiście. Te najbardziej głodne śpią. Okej. Chyba, słuchajcie, wstawię łóżko z modów, bo dzięki tym łóżkom z modów oni się szybciej wysypiają. Może w ten sposób nam to pomoże. Tak, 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 ja wiem, oszukuję. <laughs> Ale się, słuchajcie, inaczej nie da. O matko, jesteśmy na żółtym, jak ja dawno żółtego u niej nie widziałam. Jak tam Edgar? Edgar jest okej. Jezu, może nawet na zielony nam się uda. Chociaż to... <gasps> Jesteśmy na zielonym, alleluja. Dobra, wszyscy się obudzili, kochana. Nie stwórz wieży, jakie stwórz zwierzę? Teleportuj się tu. Zostaw. Dobra. Ta najbardziej potrzebuje, także szybciutko. No przecież nie mogę, no jak te simy będą wykonywać wszystko 5000 razy dłużej. Jakieś prawa dzieci albo coś by się nam tu przydały, bo jakąś babcię byśmy tu musieli mieć. O Boże. Teraz mam jakiś etap. No, ty wspomnisz tę wędrówkę, kochana, wspomnisz. Mam nadzieję, że oni to poprawią potem, bo naprawdę ilość czasu, jakie simy wymagają. Okej, ta jest nakarmiona, tu Edgar jest okej, tu jest okej, tu śpimy, tu jest okej, tu nie jest okej. To jest nasze własne dziecko. Lekcja o niemowlętach. Nie dziękuję, ja tu mam lekcję życia. Nakarmimy? I może nawet zdążymy przewinąć? Hej, dobra, wszystkie śpią! O, czy ja coś jeszcze tu mogę tak emocjonalnie z tą porobić, skoro wszyscy inni śpią? Weźmy czułość.
Bar.
O, i możemy ją pocałować. Także weź ją pocałuj, tak to nasze dziecię.
Ooh, Nurma Nurma. Yeah.
Okej. Dobra, weź ją tutaj, połóż spać. Tak, tak, połóż ją spać, proszę. Połóż ją spać. To my może zdążymy szybko się wykąpać. Idź się wykąp. Chociaż wiesz co, nie wykąp, tylko dałem ci prysznic. <laughs> Prysznic będzie szybciej. Dobra, lecimy. Weź szybki prysznic. Zostaw ją już. Zostaw, nie dotykaj jej. Nie dotykaj jej!
Siokin.
No, dobranoc, dobranoc. Idź spać. My się tu szybko umyjemy. Dzieci śpią, śpią, śpią. Ja ci, kochana, wezmę szybko coś do jedzenia. Bo kurczę, nic nie mamy. To chodź tu. Tak jak mówię, przepraszam, ale no... <laughs> Ciężkie czasy wymagają szczególnych środków. Nie, po prostu się tepnij. Nie wierzę.
Gadalba.
Proszę cię, już dobrze, już dobrze.
Już dobrze. Okej. Okej. Bardzo dobrze. Jedz. Dobra, dobra, wszystkie dzieci śpią. Cudo. Się nigdy nie zdarza. Dobrze, następnie ja, tak jak wspomniałam, dam jej tutaj łóżko z modów 10 na 10, żeby ona po prostu spała ile może. O nie, Edgar, Edgar. Nie, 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 ty spróbuj. O. Postaraj się zasnąć, tak? Postaraj się zasnąć. Ty też, słońce, znowu postaraj się zasnąć. Dobra, zasnęło. Dobra, to wszyscy śpimy. <laughs> O matko. Maleństwo ty moje, ty nawet nie jesteś taka głodna. Słuchaj, to może szybko cię wykąpiemy. Wykąp. Może jedno nie będzie śmierdzące, chociaż jedno. Zanim reszta się obudzi. O matko, czy to taka brudna woda po niej się zrobiła, czy to po prostu kolor ten wanny?
Basta?
Dobra, szybko wykąpane. Ładnie, pięknie bym wręcz powiedziała. Ten jest bardzo głodny. Okej. Jej, i to długo nie potrwa niestety. Weź ją tutaj połóż. Posadź ją tutaj. Edgar, o nie, Edgar! <laughs> Czy ty znowu będziesz na mnie chciał jeść? O, ten je. Świetnie, Edgar je. Ty jesteś okej, ty jesteś okej. To chyba najgłodniejsza będzie tutaj. Najmniej zadbana. Jeju, jeju. No, proszę bardzo. 100%. Jejku, jaki ty jesteś zadowolony, Edgar. No widzisz, widzisz. Tylko jedz i będzie już dobrze. Dobra, możesz ją pokołysać tak długo, jak będziesz ją karmić. I'm fine with it. Oh, aż mi się, słuchajcie, gorąco zrobiło. Z tego wszystkiego. Idź, skorzystaj! Ja zaraz zacznę płakać. Ten wyje, ten wyje. Ta znowu jest głodna, no przecież przed chwilą nie byłaś głodna. A, nasza jest okej. O Boże, to dziecko jest strasznie zaniedbane. O, matko. Prosimy nakarmić. Dobra, już wystarczająco. Ja widzę, że tutaj będę musiała wszystko, słuchajcie, brudnymi łapami się dzieckiem zajmij. Trudno. O, matko, czy to będzie w ogóle łatwiej, czy cały czas będzie taka sama katorga? Okej, dobra. Czy któreś ta śpi? Tu jest okej, tu jest okej, tu nie jest okej, tu jest okej. Dobra, to kochana, jak możesz jeszcze chwilę, to weź się z nim pobaw. No, nie wierzę, odłóż go, bo cię klasnę po prostu. Aha, dobrze, sama idziesz go przebrać, okej. Tylko wiesz, jego trzeba by też umyć, nie? Nie tylko przebrać. Ilość butelek. <laughs> Dobrze, weź go, posadź tam, posadź go tam, przestań się gapić na inne dzieci, posadź go. No nie wytrzymam po prostu. Nakarm go. No, idź, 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 się nie zastanawiaj. Nakarm, nakarm, czy ja cię nie myłam już dzisiaj? Czemu ty go tam wsadzasz, jak miałeś go nakarmić?
Potem posadź go tam.
Oh.
Aha, sama go tam zanosisz, dobrze. Jejku, śpią na podłodze, wszędzie po prostu.
Oh.
Edgarem możesz go znowu nakarmić, jak się da oczywiście. Albo pobaw się z nim jeszcze chwilę, a potem go Jejku, jak one śpią, to są takie urocze, a jak nie śpią, to jest jakaś masakra.
Chama?
Dobra, nie chcę dziad, to nie.
Oh.
To won. Żyje, to nie jest jeszcze tak źle z tymi dziećmi. To ty, kochana, teleportuj się tam i idź spać. O, dobra, ja tu posprzątam za ciebie. Jestem ciekawa, czy to można gdzieś zobaczyć. Pewnie można. A, tu są etapy. Nie potrzebuję smoczka. Nie cierpi pobudki. To nie martw się, ja nie mam czasu cię budzić. Czy ty możesz coś tu? Aha, one sobie do siebie gadają. O, uśmiechnij się do niej. O, to jest słodkie. Dobra, dziewczyny, super, super. To wy tu się oglądaj ją sobie. Ojej, ojej, ojej. Weź szczebiocz do niej. Okej, nie jest, słuchajcie, tak źle. Na początku miałam panikę w zeszłym odcinku, ale jest ogólnie okej. O Boże, jakie jesteśmy nie... O, jaka ty jesteś nieszczęśliwa, kochana, no wybacz mi.
Oh.
Okej. Co, Edgar? A ty sobie dasz radę, Edgar. Ty to wiecznie jesteś niezadowolony. Wyje tam, dobra, ta śpi. Edgar, jak teraz nie będziesz jadł, to się wkurzę. Seryjnie. <laughs> Zostaw Edgara. On nie chce. Wszystkie inne ładnie jedzą. O, pięknie jedzą. A Edgar, jak to Edgar? Nie, bo nie chce. Nie ma na nic czasu, no dosłownie, tylko jest... Śpi, jedz, opiekuj się. Przespana noc, matko, nie wierzę w to. Edgar dalej nic nie jadł.
Chincha Nubu.
On chyba, słuchajcie, musi być na maksa głodny, żeby cokolwiek chciał zjeść. Siusia podczas amciu. O matko. Siusia w trakcie karmienia. Obrzydlistwo. Jezus. Ale dobrze. No nie wiem, czy to tak dzieci rzeczywiście mają. Myśmy się dopiero umyły. Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę. Idź taka obsikana spać. Zostaw to dziecko! Idź po prostu spać. Kurczę, już mamy bla bla gege gugu, gaworzenie, no to pięknie.
Amid Nubu.
O matko, wszystkie dzieciaki nie śpią. O nie, kosz jest pełen. Niedobrze. Edgar, dobrze, ja przyjdę do ciebie, ale jak ty znowu nie zjesz nic, to się tutaj zrobimy wredni. Okej, weź ją posadź albo połóż, może być cokolwiek ty chcesz, kochana. O Jezu, jak ona wygląda.
Ibar.
Masakra. No i co?
Anushka. Huh?
No nie mogę z tym dzieckiem, nie?
Dobrze, nie chcesz, to nie żryj, że tak brzydko powiem. Każę ci jedno robić, a ty robisz drugie, no przecież no. Oj, powiem wam, że u nas jest dzisiaj 38 stopni, po prostu czuję, jak się rozpływam. Jestem w tak samo beznadziejnym stanie, jak tutaj nasza mamuśka. Jezu, tak, proszę. Zaproś ją do środka. A? Zaproś do środka. <laughs> Jezu, jak ona nas zobaczy, to się kobieta załamie.
Sepene. Yalanim.
Dzięki. Może możesz się moim dzieckiem zająć. Dobra, możesz trochę zostać. Jak pójdziesz i się dzieckiem zajmiesz, to możesz zostać. Czy ta baba... Nie, ta baba po prostu sobie usiadła i będzie tam siedzieć. Dobrze. O, my możemy karmić siedząc, nawet nie miałam kiedy tego sprawdzić.
Wabarani Zinze. Sayumi. Jaspa Xin.
O, jakie to kochane. Nie, momencik. Dziękuję, pięknie. Pięknie, wchodź do środka. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, na dzisiaj to będzie tyle. O, masakra. Mam nadzieję, że jak ktoś robi to wyzwanie, to idzie mu lepiej niż mi. Także ja wam, słuchajcie, na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa.